No i tak, proszę Państwa, powinny wyglądać spotkania Realu Madryt w momencie, w którym awans jest już pewny. 4-2 i bardzo dobre widowisko w spotkaniu z Napoli dostaliśmy. Przed meczem najbardziej interesowało mnie to, jak poradzą sobie Dani Ceballos i Brahim Diaz, bo to są piłkarze aktualnie bardzo ważni, no bo wiadomo, jak jest z kadrą Realu, z kontuzjami i tak dalej. No i wydaje mi się, że dramatycznie odmiennie się zaprezentowali. Brahim wyglądał spoko. Brahim umożliwił doprowadzenie do remisu. Brahim całkiem nieźle współpracował z Rodrygo i widać było, że to jest piłkarz no przede wszystkim momentów. I patrząc na to, jaką on ma rolę w tej drużynie, to wydaje mi się, że pokazuje no, zdecydowanie wystarczająco dużo, żeby widzieć sens w tym, żeby ten piłkarz kontynuował swoją karierę właśnie na Bernabeu. Z kolei Ceballos dużo gorzej wyglądał, ale wydaje mi się, że też nie ma co się nad nim za bardzo znęcać, z tego względu, że jest dopiero co po kontuzji, rywal był dosyć poważny, także trzeba brać na to poprawkę, ale no nie zmienia to faktu, że Hiszpan nie wyglądał dobrze. Po jednej stracie, po której Napoli powinno strzelić bramkę, no to była taka strata, że Ceballos powinien zostać po prostu wybatorzony za to, co tam zrobił. Bardzo nieodpowiedzialne zagranie i no, <laughs> duży minus. Mimo to jednak widać było, że to jest piłkarz nadal mega utalentowany technicznie, uzdolniony w tym temacie ponadprzeciętnie, no bo tak już zawsze będzie, tego wyszkolenia nigdy nie straci. Na pewno też jest dla niego miejsce w tej drużynie, ale tu i teraz wyglądało to, no, czekamy, aż będzie lepiej, bo wierzę, że lepiej być musi. Z kolei Bellingham zagrał jedno z takich spotkań, w których no strzelił bramkę oczywiście, bo jest Jude'em Bellinghamem i bramki strzela, ale też jednocześnie po prostu wyglądał dobrze, bardzo dobrze. Był w centrum wydarzeń, sprawiał, że rzeczy się działy. Był tak dobry, że nawet sprawił, że absolutnie beznadziejny w tym spotkaniu Joselu był w stanie zdobyć gola. Fajny mecz, nie wiem, czy to kwestia po prostu tego, że ewidentnie Napoli leży Bellinghamowi, bo przecież w Neapolu też zagrał wyborne spotkanie. Nie wiem, nie zamierzam się nad tym przesadnie zastanawiać, na pewno jest to absolutnie kluczowy dla Realu Madryt piłkarz, co nie jest żadną nowością, wszyscy to wiemy. 100 baniek, niesamowita okazja za takiego piłkarza. No bo jak inaczej mówić o piłkarzu, co do którego w temacie bramki nie zastanawiasz się, czy on strzeli bramkę, tylko kiedy tę bramkę zdobędzie. Jak mówimy o tej bramce, no to też koniecznie trzeba wspomnieć o tym, że fantastyczną asystę dopisał na swoje konto Dawid Alaba. Wspaniała piłka, której nie wykorzystać Bellingham w zasadzie nie mógł i jasne, Austriak nadal nie jest mega solidny w defensywie, no ale jest to piłkarz, który ma coś jednak Realowi do zaoferowania i cieszę się, że faktycznie to oferuje. Tradycyjnie też nie do końca byłem w stanie zrozumieć to, co zrobił w kilku momentach Ferland Mendy. Padała bramka 2-2, to Mendy wyszedł sobie przed Kroosa, uciekł ze swojej pozycji i próbował blokować dośrodkowanie, zakładam, które ostatecznie nie nadeszło.
Nie było potrzeby robienia czegoś takiego, a efekt był taki, że potem Anguissa miał za dużo miejsca w polu karnym, miał go na tyle dużo, że mógł tę swoją torpedę do bramki odpalić. No wyszło jak wyszło i Mendy generalnie nie zagrał jakiegoś dramatu, ale no kolejny raz był to mecz, po którym nie poprawiła się moja opinia na jego temat, może w ten sposób. Wydaje mi się jednak, że najintensywniej po tym meczu dyskutowanym piłkarzem będzie Nico Paz, który wszedł, który strzelił fajną bramkę. Jasne, tam można na Mereta narzekać, że powinien był to obronić, bo powinien, ale to nie jest problem Nico Paza, który oddał fajny, mocny strzał, który zatrzepotał w siatce, koniec końców. Ważny gol, bo dający prowadzenie wtedy gol, który widać było, że mega dużo dla piłkarza znaczył. Poza tym podobało mi się to, że... Znaczy nie podobało mi się może to, że zaliczył podobną do Ceballosa stratę w pewnym momencie, która też powinna w zasadzie podobnie się skończyć, czyli bardzo groźną kontrą, ale Paz w odróżnieniu do Ceballosa, no sprawiał wrażenie, jakby odzyskanie tej piłki to była dla niego sprawa życia i śmierci, bo wiedział, że to on błąd popełnił i to jest takie nastawienie, wydaje mi się to oczywiste, ale no jednak nie każdy to prezentuje, a spodziewałbym się tego po każdym piłkarzu Realu. No i zostaje jeszcze Rodrygo. Rodrygo dalej jest w formie po prostu. Tyle chyba mogę powiedzieć. Cieszę się, że dźwiga ten Real pod nieobecność Viniciusa. Zawsze świetnie jest mieć taką świadomość, że to nie jest tak, że Vinicius jest całkowicie nie do zastąpienia. Do pewnego stopnia jest do zastąpienia i bardzo mnie to cieszy. Sytuacja w grupie Realu wspaniała. Zapewnione już teraz pierwsze miejsce w grupie. Blisko jest idealnego bilansu w fazie grupowej i mi ten idealny bilans, czyli 6 zwycięstw, nie jest do niczego potrzebny. Mam nadzieję, że Ancelotti dosyć poważnie porotuje przy ostatnim spotkaniu. O nic tak naprawdę z punktu widzenia Realu z Unionem Berlin, że zobaczymy całą masę rezerwowych piłkarzy, no bo trzeba chuchać i dmuchać na tych wszystkich piłkarzy, którzy są aktualnie w stanie grać w piłkę. No i wierzę, że Ancelotti rozsądnie do tego podejdzie. Nie żeby całą Castillę wystawił, bo jednak wypada się ładnie pokazywać w Europie, bo to jest jednak jakieś tam okno wystawowe i po prostu wypada, ale no, mam nadzieję, że tam nikt się o zwycięstwo zabijał nie będzie.
Jeżeli podobał Ci się ten film i chcesz mi za to podziękować, to pod filmem po prawej stronie znajduje się przycisk do zrobienia tego przy pomocy pieniążka. Trochę bardziej po lewej znajdziesz też narzędzie do regularnego wspierania kanału. Z góry dzięki za choćby zastanowienie się nad tym.